Siemandero wszystkim po wakacjach. No, Włochy objechane, przyjechane Ferrari też było. Dzisiaj się zajmiemy Mondeo, Fordem Mondeo dwa litry T D C I. Zanim przełożyłem coś gwizdo i nie jedzie, nie? No i sprawdziłem tu rurę taką, ta co idzie do intercoolera. Za chwilę wam pokażę. O, tu, będziemy, tu, tu mamy dziurę. Musimy ją zdemontować i założyć nową. Tylko że nowa nie jest tania, bo występuje tylko w oryginale, nie ma zamiennika. Tu mamy nową rurę. Nowa rura kosztuje sześć stów. pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W promocji była. To zakładamy. No, wykręcimy rureczkę. To akurat słychać, że sycy, ale w niektórych autach jest tak, że ta dziura przy doładowaniu jest mała. Niekiedy głupoty wyskakują, na przykład jest uszkodzony, uszkodzony przepływomierz powietrza. Może tak być, ostatnio miałem Insygnię taką właśnie i była dziura na rurze właśnie do intercoolera i ten, wymieniłem tą i, i wszystko ustąpiło. Auto zaczęło normalnie jeździć. Tu mamy rurę, rurę plastikową. Tu właśnie jest problem, bo ona występuje tylko w oryginale, bo to jest fordowska. Lepiej kupić nową, oryginalną niż jakieś podróby, kurde. Nie wiem, czy to podróba w ogóle występuje. Co ja muszę im tam dostać od strony tego, kurde. Tę kratkę będzie trzeba wyciągnąć na dole. To będzie szybka robota, bo tu widzę, że dojdę tym śrubokrętem elastycznym do opasek. Powinienem odkręcić to. O, idzie, kurwa. No, chyba poszło. No, tym. Bardzo dobra rzecz. Bardzo dobra rzecz to jest. No i wyszła rura. Tam mamy ściągnięte. Więc musi ją wymanewrować tu jakoś. Co to?
Czy odkleję ten skurwysyn. Spokojnie, bez nerwów. Nie ma się co denerwować. Co tu kurde trzyma? O, idzie. No, jest szmata. Jest, rura występuje cała. O, i tu mam nieszczelność. Tu widać. O, tu jest dziura. O, tu. Włączymy światło. Będzie lepiej widać. O. Tu jest dziura jak w dupie. No i tu sycało. O. Tu spierdalało. No, tu jest dziura. No, taki głupi patent fordowski. Trzeba całą rurę wymieniać. No sobie ktoś może sobie porzeźbić, nie? Ale wymieniam i mam. Dobra. Tu mamy nową rureczkę. Oryginale z Ford. O. Możemy montować z powrotem. Paseczki dali. To ma być. Montujemy nasze. Tak. Tutaj. Cyk. Cyk pół. Tak majster mówi. Cała Polska mówi jak majster cyk fuch. Majster sobie musi opa opatentować ten cyk fuch. Ja ci pierdzie. O, już prawie jest. O. Popsikamy tam trochę, żeby lepiej weszło. Już będzie zamontowane. Dobra, na dole mamy rurę dokręconą. Teraz tu dokręcimy. Aż co upierdoliłem pod ciśnieniem, jak zwykle. No.
A, jest bardzo ważne. To musi być szczelne, bo wam głupoty później na komputerze wyskakują. Jakieś przepływomierze, nie wiadomo co, wybija samochód. Układ musi być szczelny. Małe niedoładowanie, później pokazuje na komputerze niedoładowanie i, i auto nie chce jechać. O, tu mamy opaseczki, cyk. Tu musimy skrócić to, bo bym sobie upierdzielił. Podciśnienie. Ściągniemy. Ach. Zawsze się coś musi upierdolić, ku. Już tu wyrwiemy zęba. Chodź tu. O. Kurde, wyłaź. No wychodź, że skurczybyku. O, już jest. O. No. Można zakładać z powrotem. Jeszcze tyle jest po tej rureczki. Zawsze się coś musi upierdzielić. Trzeba uważać z tymi rzeczami. Dobra, rurę mam założoną od intercoolera. Autko powinno zacząć jeździć normalnie. O. Nowa rura. Tania nie jest, ale przynajmniej zakładasz i masz, wszystko pasuje. Dobra. Także dzisiaj szybki odcinek po wakacjach. Odcinek o rurze, o dziurawej rurze, ale rura już jest nowa. Można jechać na próbę. Także trzymajcie się, subskrybujcie, łapka w górę. Także w przygotowaniu są różne fajne odcinki, będą jakieś nowości. Będę, y, nagram odcinek, jaki samochód można polecić. Jak ktoś przyjdzie i chciałby kupić samochód, jaki samochód jest dobry, co warto kupić, na co patrzeć. Także trzymajcie się, łapkę w górę, ciao.